Witam Państwa serdecznie. Rzeczywiście mój los jest troszeczkę inny od koleżanek, chociaż żyłyśmy w jednym środowisku. Nie powiedziała Ola, ja jestem z zawodu nauczycielem. Wiele lat przepracowałam w szkolnictwie, wiele lat pracowałam społecznie, ale to jest ten rozdział późniejszy. Zacznę od tego momentu, od 13 listopada 2007 roku, kiedy właśnie tu w Auschwitz poznaliśmy pana doktora Ratha, panią doktor Niedźwiecki i poznaliśmy to, że są ludzie, którzy myślą o bliźnim, którzy zapoznawszy się z naszymi przeżyciami, bo one były poprzedzone naszym spotkaniem i cel był tego spotkania, przemyślona była sprawa. O tej sprawie będę mówiła później. Natomiast powiem kilka słów o sobie, o swoich przeżyciach, jak się znalazłam sama w obozie koncentracyjnym Auschwitz. Mieszkałam w dzielnicy, gdzie była najbardziej pokrzywdzona w pierwszych dniach sierpnia. Rozdzielono nas od razu z rodziną. Mego tatę zastrzelono, mama została postrzelona w nogę, a ja z siostrą zdawało się, że umkniemy dalej. Poszłyśmy dalej. Kiedy próbowałyśmy wrócić do domu, już się nie udało nam. Trudno sobie może Państwu wyobrazić, jak wyglądał ten czas walki między tymi, co byli umęczeni przez okupacji czas, czyli od 1939 roku do 1944 roku, a tymi, którzy uważali się panami i jak ktoś podniósł na nich rękę. Więc była wielka bitwa i małe poruszenie.
żeby gdziekolwiek przedostać się. Ale kiedy Niemcy pokonali wszystkie barykady, trafili do miejsca, domu, gdzie ja byłam, bo już siostra w innym miejscu była, bo ona próbowała dostać się do domu. Ja urodziłam się i mieszkam w Warszawie do tej pory. Nie mogła już do mnie przyjść. Niemcy dotarli do domu, gdzie byłam. Wszystkich nas wypędzono i pognano do Pruszkowa. Z grupą ludzi tam kazano nam zająć towarowe wagony. Ja cały czas byłam nieszczęśliwa, płacząca, nie wiedziałam, co się dzieje, bo żyłam w rodzinie, gdzie był tato, mama, siostra, czułość. Chodziłam do sióstr zakonnych w okresie okupacji, uczyłam się, a tu raptownie zostałam wśród swoich, ale obcych ludzi dla mnie. I pamiętam taki dzień, kiedy dojechaliśmy już do Auschwitz, rozryglowano wagony, w których byliśmy zamknięci. Tam stali Niemcy z psami. Od razu zaczęto na nas krzyczeć: polscy bandyci. Ludzie, którzy tam byli w zakratowanych, znaczy w ogrodzonych terenach, lagrach, gdzie były pod napięciem, krzyczeli: nie zbliżajcie się tu, bo będziecie trupami. Dalej dziwny zapach był. Patrzymy, ciemno, bo już była noc, z komina leci żywy płomień. Przerażenie nas ogarnęło, bo ktoś mówi, że tutaj ktoś przyjeżdżamy po to, że wylecimy tym kominem. Ale noc minęła, bardzo ciężko, przykra była. Rano, kiedy nas wyproszono, zaproszono, bo koleżanki mówiły, do zauny, tam spisywali wszystkich. No ja stałam w kolejności, mnie też spisali. Dziwna rzecz, że matkom i dzieciom dawano numery.
Mnie samej dokumenty, to znaczy się spisali nazwisko, imię, datę urodzenia, ale nie dano mi numeru. Ktoś szepcze, że na pewno tu będę spalona. No, też jeszcze byłam pewnych rzeczy nieświadoma. Niemniej trafiłam z koleżankami do bloku. Tam przeżywałyśmy ciężkie dni. Tak jak mówiły koleżanki, apele, było bardzo ciężko. Był taki okres czasu, kiedy z Auschwitz przewieziono nas, to znaczy z bloków może murowanych, przewieziono nas w listopadzie, kazano nam przejść do bloków drewnianych. No tam przeżyliśmy święta Bożego Narodzenia, przyszedł styczeń. Warunki też były straszne, bo trudno opowiadać jedzenie, jakie mieliśmy, bo to była kromka chleba, to była zupa z obierek i brukwi, na kolację też kromka chleba, nie było żadnej pościeli, jakimiś kocykami się zakrywaliśmy, no ale przetrwaliśmy. Pewnej nocy koleżanka śpiąca koło mnie, leżąca, mówi: słuchaj, jutro wywożą matki z dziećmi z Auschwitz, ale ciebie nie wywiozą, bo ty nie masz, przepraszam, bo ty nie masz tu matki. Nie wiedziałam, czy dobrze, czy źle. Nie myślałam o tym, ale ona mnie, wiesz co, a może ja powiem, że ciocia powie, że ty jesteś jej córką i ciebie stąd wywiozą. Zdecydowałam się na to i rzeczywiście, kiedy podprowadzono matki pod nasz blok, wywołano moje nazwisko, ja wyszłam, stanęłam koło pani, która wyszła z tego szeregu, bo nawet jej nie znałam, i w ten sposób trafiłam do podobozu Blankenburg pod Berlinem. No może warunki lokalowe były lepsze, natomiast tam już dzieci pracowały. Każdego dnia wywożono nas do fabryk, gdzie część było zresztą, zbliżał się front, było bombardowanie, zniszczony był Berlin i część była zniszczona, a część pracowała. Nas tam, my pracowaliśmy przy odgruzowaniu. Były takie momenty, tu chcę powiedzieć, że Zawsze spotykamy dobrych i złych ludzi, bo ja wiele razy spotkałam właśnie, zresztą i film był taki, kiedy powiedziałam, że miałam szczęście do dobrych.
Just
Tam pewnego dnia przyszła do toalety, my tam poszłyśmy, Niemka, która miała czekolady, bo pracowała w tej części, która pracowała. Dowiedziawszy się, że są polskie dzieci, po prostu wetknęła nam to. I powiadam, ta nieśmiałość nasza, w jakiś sposób wdzięczność, uśmiechaliśmy się do tej pani jednej, drugiej, bo tam było kilka pani. W każdym razie mijały dni, zbliżał się front do Berlina. Noce siedzieliśmy w bunkrach, no w dzień wywożono nas do pracy. Przyszedł koniec, że tak powiem, bo cały czas front się zbliżał, przyszedł koniec miesiąca kwietnia 1945 roku. Tam na terenie, gdzie my byliśmy, w tych blokach, byli i panowie. Zresztą tam było dużo obcokrajowców i oni stwierdzili, że musimy się wycofywać spod frontu. Straszne to było. W nocy pod bombami, pod czołgami próbowaliśmy wycofać się stamtąd, żeby oddalić się od frontu, od tego, gdzie się znajduje piekło. I udało nam się. Wracając do Polski, przechodziliśmy każdego dnia 30 kilometrów. Ja muszę powiedzieć, że będąc uwięziona w Oświęcimiu, no to, że płakałam, moja rozpacz była okropna. Nie wiedziałam, czy zastanę w domu. Wiedziałam, że tato postrzelony, zastrzelony, że mama postrzelona w nogę. No ale wracam do tego domu. To było na początku maja 1945 roku. Warszawa była bardzo zgruzowana. Pani, dzięki której wyjechałam z Oświęcimia, mieszkała w innej dzielnicy. Ja tam przenocowałam, rano stwierdziłam, że muszę biec do domu, do mamy, bo sny miałam, że moja mama siedzi na gruzach naszego domu i czeka na mnie. Po prostu wierzyłam, że nie może być tak, że ja wrócę i nikogo nie będzie w domu.
Czy się rozczarowałam? Siostra była uwięziona w innym obozie, była w Neuengamme koło Hamburga. Zresztą moja cała rodzina, można powiedzieć, w 90% była rozstrzelana, bo mieszkaliśmy w jednej dzielnicy, była w obozach wywieziona, ale mama była w części zniszczonego naszego domu. No cóż, rozpoczęło się życie. Ja zaczęłam chodzić do szkoły, wielka bieda, tak jak stolica wyglądała w owym czasie. Po gruzach się chodziło, każdej niedzieli chodziliśmy odgruzować Warszawę, licząc, że doczekamy momentu, że będzie w niej inaczej. No zresztą stało się tak, dlatego i teraz widząc Państwa, na pewno niektórzy byli w polskiej stolicy, niemniej mam okazję zaprosić. Proszę Państwa, przejdę teraz może, no cóż, chodziłam do szkoły, skończyłam szkołę, założyłam rodzinę. Muszę powiedzieć, że mam córkę, która uczy niemieckiego w szkole średniej. Proszę Państwa, zdawałoby się, że powinien być jakiś, prawda, niepokój w tym względzie, ale tak się stało. I to bardzo dobrze wychodzi, mnie to nie przeszkadza, bo mam kontakty, wyjeżdżam często na spotkania z młodzieżą niemiecką, więc wszystko jest w moim odczuciu bardzo dobrze. No, mam rodzinę, mąż nie żyje, natomiast mam dwoje wnucząt, prawnuczkę doczekałam. Szczęśliwa jestem. Ale przecież wiemy, że my jesteśmy tą grupą ludzi, że jeszcze trochę nie będzie nas. I próbujemy przekazać te nasze przeżycia młodemu pokoleniu. Ja wracając właśnie do tego dnia 13 listopada 2007 roku chcę powiedzieć, tu posłużę się może tym, co sobie tutaj zanotowałam, że tragedię, którą przeżyłam rozdzielnie z rodziną, tragedia 11-letniego dziecka, żyjącego każdego dnia w niepewności lęku, utrata najbliższych, bieda w zrujnowanej Warszawie, wejście dorosłe, nie mając dzieciństwa, to wszystko pozostawiło cień w moim życiu.
Ale proszę Państwa, ale to nadzieja sprawia, że człowiek na ziemi jest szczęśliwy. I my zawsze patrzyliśmy w przyszłość z tą nadzieją. I tak się stało właśnie tego 13 listopada, kiedy spotkaliśmy doktora, doktor Niedźwiecką, panią Olę, kiedy udało mnie się nawiązać kontakt bezpośrednio, kiedy usłyszeliśmy, że właśnie ci ludzie zainteresowali się naszymi przeżyciami. I tu jedna z tych nadziei właśnie to rok ten 2007, kiedy tu spotkaliśmy ludzi, bo kulisy wojny słyszane przez Państwa wcześniej poczyniły nam tę nadzieję w różnej formie, bo w tej chwili mogę powiedzieć tak, że powstała między nami współpraca w różnej formie. Było tak, my mamy, kolega się przedstawił, Stowarzyszenie Byłych Dzieci Obozów Koncentracyjnych, kiedy pani Ola była z programem doktora Ratha u nas, pokazywała to wszystko. I powiadam, rozszerzyło się nasze spojrzenie, a mało nasze spojrzenie. Bo ja muszę powiedzieć, że do tej pory, kiedy po 27 stycznia my się tu spotykamy i moi uczniowie widzą mnie w telewizji, jestem zapraszana do ich domów, żebym opowiadała to, co przeżyłam. I właśnie to jest ta nadzieja, że ta młodzież musi być inna, musi widzieć inny świat. Nie przez nienawiść, ale przez przyjaźń, przez spojrzenie, że my jesteśmy wszyscy ludźmi otwartymi. Służymy sobie, tak jak powiadam do tej pory. Nie ma takiego dnia, no może przesadziłam, ale bardzo często mam kontakt z Holandią, prawda? Jeżeli jakieś są problemy, pytamy. To jest nasze źródło tego dobra, tej nadziei.
Dotyczące głównie naszego zdrowia i mówię tego przyszłego pokolenia. Ja, proszę Państwa, w ubiegłym roku przywiozłam swoją wnuczkę. Wnuczka ma 16 lat. I właśnie chciałam, żeby zobaczyła, że są ludzie, którzy otwierają swoje serca na bliźniego, dzielą się uśmiechem, radością tym, co jest, co żyje. I tego czekamy każdego dnia, że będzie jeszcze lepiej, że zrozumienie, szacunek otworzy nam wszystkie drzwi. Dlatego powiadam, że współpraca z ludźmi kierującymi Fundacją Życie i Sztafetą Zdrowia, a światło, które przynieśli, które zaświeciło dużej grupie, bo znam przypadki, że nie tylko Polacy, że to przechodzi w świat. I oby jak najszerzej korzystano z tego. Proszę Państwa, że to światło jest tą nadzieją większą dla nas, tą przyszłością, tym szacunkiem bliźniego. Dlatego nie będę przedłużała sprawy. Zorientowaliście się Państwo w tych wszystkich naszych cierpieniach. To jest garstka tego, co przeżyliśmy. Ale chyba największe szczęście jest to, że jesteśmy wśród Was, że możemy się uśmiechać do siebie, że możemy się porozumieć i z tego miejsca w imieniu nas wszystkich obecnych i tych, których nie ma, a jest nas jeszcze dość dużo, no życzę wszystkiego, co najlepsze. Oby ta droga, którą rozpoczęto przez pana doktora Ratha, panią doktor Niedźwiecki, służyła nam wskaźnikiem do przyszłości, żebyśmy umieli z tego skorzystać. Bo ja szczerze powiem, różne mam chwile. Ja jestem już dorosłą kobietą, zresztą widać na twarzy. I każda z nas ma.
Samo to, że będziemy 70-lecie obchodzić, prawda? A dodać teraz te 11, która była, to prosty rachunek, że ta 80 wybiła. Dlatego, żeby ta droga w jakiejś formie, ja pragnę, zapewne i Państwo, była przekazywana młodszemu pokoleniu, żeby coś kwitło, ten szacunek przede wszystkim dla drugiego człowieka, ta miłość. Nie ja sam żyję, nie ja będę tylko korzystał, tylko jest nas tyle. Ja zawsze mówię, być może mój zawód do tego predysponuje, że uśmiechaj się, podaj rękę drugiemu człowiekowi, który już ledwo wchodzi do tego pociągu, czy tam do tego tramwaju, czy autobusu. To jest konieczne. To jest, ja powiadam, to jest ta część naszego życia. I jeszcze raz wracam do tych życzeń zdrowia, radości, miłości, szacunku wspólnego, no i spotkania niedługiego. Dziękuję bardzo.